Międzynarodowe Targi Łódzkie. Zapraszają.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na uroczystości otwarcia dziewiętnastej edycji Targów Regiony Turystyczne na styku kultur.
Po raz dziewiętnasty, jak pani ocenia w dniu dzisiejszym już tą imprezę?
Myślę, że targi są bardzo udane. To widać po naszych wystawcach, którzy cały czas podkreślają, że przywieźli mniej materiałów promocyjnych niż faktycznie tutaj było zapotrzebowanie. Myślę, że nasi zwiedzający również są zainteresowani konkretnymi ofertami turystycznymi. Inaczej te materiały po prostu zostałyby na stoiskach. Ten rynek ma swoją specyfikę. Rzeczywiście kryzys powoduje to, że oferty turystyczne nie są na pierwszych, na pierwszym miejscu na liście potrzeb przeciętnego człowieka. Natomiast ponieważ każdy człowiek musi choć na chwilę oderwać się od rzeczywistości, w której żyje przez cały rok, w związku z tym w taki czy w inny sposób poszukuje tych ofert. I nasze targi, łódzkie targi turystyczne mają właśnie tę wspaniałą zaletę, że mamy oferty na każdą kieszeń, że przyjeżdżają do nas wystawcy z ofertami na każdą kieszeń, bo tutaj jest klient docelowy, czyli ludzie, którzy mieszkają w Łodzi, mieszkańcy Łodzi, mieszkańcy regionu łódzkiego, znajdują tutaj dla siebie swoje, swoje miejsce w tej przestrzeni turystycznej. Tutaj też wystawcy przygotowują się na różne okazje, a mianowicie też na okazje weekendowe. I to nie tylko na długie weekendy, ale te takie weekendy tradycyjne także. Tutaj duże pole do popisu ma region łódzki i regiony, z którymi my bezpośrednio graniczymy. Zbieramy same pozytywne opinie. Właśnie przed chwileczką starsze małżeństwo podeszło do biura organizacyjnego i pogratulowało nam zarówno targów jako imprezy, jak i budynku, w którym one się odbywają. Jest tu duża przestrzeń. Jest możliwość pobycia przy okazji targów, nie tylko przy stoiskach, ale również w ramach imprez, które towarzyszą Targom, a mianowicie są to imprezy kierowane właśnie do klienta docelowego, czyli do, do mieszkańców Łodzi i regionu łódzkiego i specjalnie dla nich przygotowywane pod potrzeby, które co roku próbujemy badać, oczekiwania zwiedzających, jakie mają w stosunku do targów. Chcemy, żeby impreza targowa kojarzyła się z czymś szerszym, nie tylko ze stoiskami. Targi jako targi będą miały w przyszłym roku dwudziestolecie. Moja koleżanka, z którą współpracuję przy organizacji tej imprezy, pani Katarzyna Drobińska, również jest zaprawiona <laughs> we wszystkich tych działaniach, w boju tak zwanym. W związku z tym myślę, że również nie, nie mogłaby wskazać jakiś, jakiegoś jednego czynnika. Zawsze są sytuacje, które wynikają jakby niezależnie od programu, który mamy, ale ponieważ my wiemy o tym, że zawsze tak jest, w związku z tym nie tracimy ducha <laughs> i idziemy do przodu. My mamy taką opcję, która zachęca całe rodziny do zwiedzania, jeśli chodzi o opcję wstępu na targi. To jest po pierwsze. No bo wiadomo, że jeżeli każdy członek rodziny miałby wykupić oddzielny bilet, mimo że one są skalkulowane na, cena biletu jest skalkulowana na niskim poziomie, no to jest to pewien wydatek dla rodziny. Natomiast już tutaj na targach mamy różne konkursy i z nagrodami, podkreślam, z nagrodami, między innymi właśnie dla dzieci, dla dzieci i młodzieży. I w tym roku również tak było. W związku z tym myślę, że takimi drobnymi kroczkami i poprzez takie, wydawałoby się błahe działania, pokazujemy, że można ten czas spędzić zupełnie inaczej. I że można poszukiwać kontaktu bezpośredniego z człowiekiem, a nie tylko z urządzeniem. Chociaż urządzenie jest z gruntu rzeczy bardzo przydatne.
No tak. E, Czy już dzisiaj możemy zaprosić na następną edycję? Jeśli, czy wiadomo?
Tak, oczywiście zapraszamy na następną edycję. Również będzie to ostatni weekend lutego dwa tysiące czternastego roku.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.
Międzynarodowe Targi Łódzkie. Zapraszają.